Jak chińskie kontenery omijają cło oraz V A T i masowo wjeżdżają do Polski? Załóżmy, że chcesz handlować takimi rowerkami po pięćset dwadzieścia złotych na Allegro. Znajdujesz te same rowerki w Chinach w cenie sto dziesięć juanów, czyli jakieś pięćdziesiąt dziewięć złotych czterdzieści groszy. Dogadujesz się z Chińczykiem na wysyłkę towaru i on Cię informuje, że zapłaci za Ciebie cło i V A T. Znając stawkę celną antydumpingową na rowery czterdzieści osiem i pół procent, myślisz sobie, cóż za złoty człowiek. Składasz więc zamówienie, Chińczyk wysyła towar i wysyła Ci numer do śledzenia. Sprawdzasz status zamówienia, a tam to wygląda, jakby ta paczka była wysłana z Niemiec do Polski, a nie z Chin. Chińczyk Cię uspokaja, a po dwóch miesiącach przyjeżdża do Ciebie pełen kontener rowerów bez żadnych dodatkowych opłat celno-skarbowych. Tak więc, jak oni to robią? Cały proceder dzieje się w Holandii. Zamawiając na przykład kontener rowerów za sto tysięcy złotych, cła powinieneś zapłacić czterdzieści osiem i pół procent, czyli czterdzieści osiem tysięcy pięćset złotych. Chińczyk jednak deklaruje, że w kontenerze są telefony, na które stawka wynosi zero procent, czyli tak jakby cła nie było. Dlaczego celnicy holenderscy tego nie weryfikują? Nie wiem. Możliwe, że są dobrze zaprzyjaźnieni z tymi Chińczykami i wierzą im na słowo, bo przecież Chińczycy nie oszukują. Poza cłem mamy jeszcze V A T.